Nie ma problemu. Zobaczymy dalej. Mógłbym zamieszkać na lotnisku w zasadzie. A w ogóle Niuniek to wczoraj miał takie rewelacje. No i tak na tej plaży tutaj pięknej spędziliśmy dwa dni, dwie nocki. Nic się nie działo, nikogo nie było, z nami były inne kampery. Naprawdę spokój, żadnej policji, żadnych problemów. Tak w zasadzie jak kiedyś przed, jak się jeździło przed zakazem tym takim, znaczy bo zawsze zakaz jakiś tam był, ale przed tym takim rozbuchanym co zrobili, tak jest teraz. Bez problemu można stanąć na dziko w Grecji. Do tej pory takie nasze są doświadczenia. Stać i się cieszyć tak jak to było wcześniej. Nie ma problemu. Zobaczymy dalej.
Myrtos od drugiej strony. Wszystkim.
Czekolada z rana jak śmietana. O, tutaj widoczek. A tutaj my. O.
I, kude, i kłódeczki są.
A, kłódeczki są, tak.
Dużo, dużo kłódeczek jest.
Kłódeczki, nalepeczki. O, tu jakieś takie wąsiczki. A między tym wszystkim KontentVan. No i pięknie.
Pięknie.
Jedziemy dalej.
Jedziemy, bo widoczki będą piękne.
A tutaj chłop tą wysepkę sobie przejeżdża na rowerku. Ekstra. Na plaży z nami był. No naprawdę trzeba mieć dynamit w nogach tu po tych górach. I nie ma roweru elektryka. Normalny rowerek. A teraz Dzidę dał taką, że aż wow. Naprawdę szacun.
Skałki trochę jak w Kapadocji, co? Żabcia. Taka mikro Kapadocja, powiedziałbym. <laughs> Fajnie. No zobaczmy, gdzie tutaj nas przywlokło. Tu ktoś ma swoją prywatną jakąś taką posesję, to tutaj nie wjedziemy absolutnie. Ładnie tu. Fajnie by było, jakbyśmy mogli zostać. O. Bo zachód słońca by był w wodzie.
Parę samochodów jest, ale oni to się, one się rozjadą.
Jest parę aut, ale one się rozjadą. My sobie zobaczymy, czy tu...
Sobie zobaczyć.
Ty, tu jest też w tej chwili dobre miejsce. Jest tu żaba, patrz. Taka plażyczka. Tutaj są takie fajne struktury. Jest ich więcej. No właśnie, o, a tutaj więcej tego jest. To jest taka skałka, znaczy bardziej to takie sypkie, bardziej piaskowiec to jest. Jak w Kapadocji właśnie. I piaseczek taki czerwony, ceglany.
Czerwonawy taki rudy.
Czerwonawy. Ładnie tu jest. Ojej, ale słoneczko zajdzie jednak tu za tym. Ale jak pójdziemy tam na górę, może o tu, to sobie jednak zobaczymy, jak w morzu zachodzi. No zobaczymy, jaka woda. Niunia. O, tu pięknie. Też ładnie. Fajna ta plażyczka, naprawdę fajna. Żabuś, test wody. Jaka woda? Żabcia sprawdza. Jak dla żabci jest dobra, znaczy, że jest naprawdę dobra. Dobra woda. Żabcia mówi, że dobra woda, to dobra woda. No dobra. Na razie stoimy tam dalej, a tutaj wieczorkiem może gdzie właśnie ten, ta dacia stoi, sobie staniemy.
Wiesz co to jest?
Na tej plażyczce, o, u góry taki wiatraczek przyjemny, co go tutaj żabcia sfilmowała. Fajnie wygląda. No i tak ładna ta, no ładna ta plażyczka i tu, szczególnie te okolice, te takie skał, piaskowce takie, o tutaj tych piaskowców, żabciu, z tej strony zobacz, jeszcze sporo widać, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Fajnie jest, można sobie pospacerować, jest gdzie się przejść po prostu, no. Tak naprawdę przyjemnie. Ale, ale myśmy się dwa dni wybyczyli i mamy ochotę gdzieś po prostu sobie coś zobaczyć, nie tylko leżeć plackiem na plaży. A tu w najbliższym takim Najbliższy punkt, co chcieliśmy zobaczyć, to jest latarnia Teodora. Ja już tam sobie przeczytałem, tysiąc osiemset dwudziesty ósmy rok, no dwieście lat za trzy lata będzie miała.
Skręć w prawo.
Jest ładna, na takim sztucznym półwyspie. Jedziemy sobie ją zobaczyć. I tam obok jakieś miejscóweczki są i tak dalej, ale zachciało nam się co bądź pozwiedzać. To jest taki punkcik, który sobie można zobaczyć i jest ładny, bo jest architektonicznie ładna i co ciekawe, od dwustu lat ona cały czas działa. No więc...
Za pięćset metrów.
O!
Skręć w prawo.
No to idziemy na tą latarnię. Zobaczyć tą atrakcję, jak to wygląda tam przed nami.
Mhm.
O, tutaj jakieś autko stanęło. Żabcia z Niuńkiem wojuje. A w ogóle Niuniek to wczoraj miał takie rewelacje. Myśmy mu tam skóry, kosteczki z grilla. Hmm, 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 hmm. No a potem on niestety przez nas się pożygał. Jak klocka zrobił, to by piaskownicę z tego zrobić, bo się piachu też nażarł. Ach, z tym naszym Niuńkiem po prostu. O! Jest. Tutaj. I tutaj idziemy.
Fajnie widać.
A, okej, no to odwracam. A tutaj jest. W sumie to takie, e, takie rzeczy to zawsze wyglądają z daleka najładniej. No taka jest urokliwa faktycznie. Prosta, ale urocza. Idziemy zobaczyć, jak wygląda z bliska.
Z tym bym złapała na chwilę, tak?
No tu taki półwysep zrobiony, żeby sobie można było spokojnie dojść do tej latarni. Sam budynek duży, znaczy duży, no duży w stosunku do tej latarni, która jest na nim. No dzisiaj to już tak bardziej jako atrakcja. Ale działa. No widać, że ją co jakiś czas odmalowują, <clears throat> bo jak widzieliśmy na zdjęciach w internecie, na Google'ach, to była cała porysowana tak jakoś beznadziejnie, ale teraz ją widać odmalowali. Taki zabieg tutaj widocznie muszą robić co jakiś czas. No widok jest ładny.
Więc dla widoku faktycznie można zajechać. To nie jest, nie jest a, a,
A ona, ona, ona też jest tutaj potrzebna, bo tutaj faktycznie jest taki przesmyk do tej zatoczki.
o tam.
Więc ona jest tutaj bardzo potrzebna, ta latarnia.
No, chociaż dzisiaj nawigację wszystkie statki mają, ale faktycznie no, jest ok, nie? No i żeby to była jakaś wielka atrakcja, no to nie powiem. Jest to bardziej ciekawostka tutaj. No a jeżeli chodzi o Grecję, o zabytki greckie, no to dwieście lat niecałe, jak ta wieżyczka ma, to można powiedzieć tak, wczoraj ją wybudowali w zasadzie. Architektonicznie, no taka wpasuje, wpisuje się w greckie klimaty, ale żebym miał tutaj specjalnie tak przyjechać, gdzieś tam kilometrów nadkładać, no to nie. A wysepka jest nieduża, więc tutaj ogólnie to e, wszędzie jest blisko. Ale nie jest to jakaś tam atrakcja, żabciu, co?
Można zajechać, można zajechać.
Ładnie, tak, ładny widok jest z tego miejsca. Ona sama wygląda fajnie z daleka. Z bliska.
My tu mamy, mamy blisko na miejscówkę. O, Ruki.
O, my to mamy blisko na miejscóweczkę, więc po drodze warto sobie przyjechać, zobaczyć widoczki, popodziwiać, bo tak to tutaj nic nie ma ogólnie, nie?
Chodź, Ruki, tu. Takie.
Więc no tyle, jeżeli chodzi o tą latarnię.
Dalej, wio. Ja nie dam rady, Paweł, z tym psem normalnie.
Oj, niuniuś. E, z pewnością nasze latarnie, czy ta na Półwyspie Helskim chociażby, to biją tą na głowę, bez dwóch zdań. Plaża Dialos. Sama w sobie ładna. No, natomiast obłożenie, no to już jak kto lubi.
No, jeszcze jest, jeszcze jest sporo, nie?
<laughs> Jeszcze jest. Czyli tam gdzieś szóstego siódmego września to jest jeszcze tutaj sporo ludzi. Chociaż tych leżaków dosyć sporo wolnych też jest, nie?
Jest dużo wolnych tak.
Tak, bo nie ma aż tak tyle ludzi, nie? Ale jest no tak zagospodarowana dosyć konkretnie. Ale tutaj, o, proszę bardzo, można się rozłożyć ze swoim leżaczkiem.
Chyba jest więcej tych, co są ze swoimi.
Nie wiem, może my mama też tutaj się troszeczkę z boku przycupniemy sobie, popływamy, bo woda fajna jest, nie?
No.
I tam byśmy się przeszli może gdzieś, o, tam gdzieś na spacerek. Co myślisz o tym? Tylko Niuńka trzeba by zostawić, bo on tutaj za gorąco by mu było, nie?
No, nie wiem, jak oni tutaj mają.
Nie, z psiakami nic nie ma, no, o, tam są jakieś znaczki. Idziemy zobaczyć. O, tam przed nami jakieś znaczki. Zakazy. Jak zakazy, to idziemy zobaczyć, o co tutaj chodzi, co tu można, czego nie można. <clears throat> Czy można właśnie z psiakiem.
A, nic nie ma tutaj. Nie. A informacyjne bardziej jest, nie? No wiadomo, śmieci, woda, bla, bla, bla i tak dalej tu. E, ale o pieskach nic nie ma, czyli można by było przyjść, no ale na kempingować nie można tu na tej plaży, to oczywiste.
Kempingować nie można.
E, jakiś tam beach bar duży. No i tak ogólnie w taki sposób to wygląda. Zobaczymy, może sobie faktycznie przyjdziemy.
Woda piękna. I ludzi też full. Tam są ładne skałki. Tak, i zrobimy sobie spacerek.
Perché di fuori mi cazzo un po' da lusso di problema
Jest piaseczek.
Idziemy, zobaczymy. Zobaczymy, co tam dalej, co tam dają.
Jakie widoczki dają. Uch. A, tu jest wybetonowane. A i tam jest druga plażyczka.
No i kolejny beach bar, kolejna plaża mniejsza.
Tam jest mniejsza, no.
No, jak to lubi.
A, ładne skałeczki.
Tak, ale jednak zostać tutaj nie chcemy.
No nie, nawet w tym par...
Eee, nie chcemy.
nawet na tym parkingu jest po prostu wszystko strome, więc nawet...
Tak, nie takiego miejsca szukamy. Nie jedziemy tam dalej, tam jest jakiś taki wysunięty cypel, zobaczymy, co tam jest dalej.
No, no.
I coś równego, żebyśmy mogli sobie też obiadek zrobić, w cieniu stanąć. No tak. Więc wracamy, nie zostajemy już.
Jedziemy.
<laughs> Jedziemy dalej, dalej wiosna.
Tu jest lotnisko. Jedziemy. Tu jest tak fajnie pas położony, na mapie fajnie widać, ale myśleliśmy, że tu będzie widać bardziej.
Aktualnie dostępna jest szybsza trasa. Oszczędź trzy minuty, jadąc przez.
Gdzie ci kołuje?
No kołuje. Zobacz, jak kołuje.
Mhm.
Jejku.
A tu tui, to jest tej. No jedziemy koło lotniska.
Jejku.
No bo Paweł musi zobaczyć start. Start samolotu. <laughs>
Samolot będzie startował.
Najlepsze lotnisko do oglądania startów jest w Trogirze.
Tak, w Trogirze jest wspaniałe lotnisko do oglądania startów samolotów. Tu się zatrzymamy.
Stań tu w cieniu troszkę.
Tu będzie fajnie.
Dobra.
Samolot będzie startował.
To idź oglądać. Idź, idź.
Idę, idę.
Tutaj tak... Nie wiem, czy ten pas, pas tak tu widać, ona jest na, na mapie. On ciekawie, ciekawie na mapie wygląda. Może jakiś zrzut zrobimy, nie?
Już mam ciarki.
Wylądował jeden.
Wylądował. Teraz będzie chyba startował, mam nadzieję.
A, to może ten tu i czeka, aż ten przyleci.
Może tak. Może czeka, aż ten wyląduje i tamten teraz, ten niebieski, duży.
Dobra.
Benning. Ten też kołuje. Ty, to dwa będą startowały. Ale ekstra. Ale super. A nie, to tamten wylądował, okej.
No to trochę tutaj ruch jest, nie?
Trochę jest. Ale emocje. Mógłbym zamieszkać na lotnisku w zasadzie. <laughs> Nie przeszkadzałoby mi. Bylebym miał taki widok.
Poszedł. Zadowolony? Tak?
Aż mam ciary.
Dobra.
Uwielbiam, jak startują samoloty. Ta moc po prostu. Ach, super. Teraz możemy jechać.
To i dojedziemy. Są też takie ładne skałki. Tam są góry, ale jest troszeczkę za mgłą, to tak nie do końca to widać. Ale jest ładnie.
Jakieś ruiny, czy to tylko takie są skały, takie góry, widzisz? Bo nie wiem.
Jakieś są jakieś ruiny, no.
Jakieś ruinki tam są.
Skręć w prawo.
<clears throat> Czyli punkt widokowy dobry może
No. Się robi zwykła droga. Zobaczymy. O.
Ale fajne drzewo obrośnięte bluszczami, co?
Jakie. Ja, tak dżunglowo tu jest, tak, no.
Jak w dżungli jakiejś. <laughs> Jak w dżungli normalnie.
Wjazd fajny, ciekawy. Aż jestem ciekawa.
Droga kiepska to dobrze.
Ale samochody jakieś stały.
Kiepska droga zawsze jest dobra.
No, zobaczymy. Tutaj za niespodzianka.
Byle nie za kiepska, jak w Albanii, nie?
No nie, tego nie, ale tu nie ma chyba takich.
Ja myślę, że tu nie ma.
Jakieś samochody stoją, skałki są ładne. Ładne skałeczki. Ale widać, że samochodów jest trochę.
No trochę jest.
Czy tutaj się coś dla nas znajdzie, czy trzeba będzie poczekać i przyjechać?
Hmm. Tutaj sobie tam coś dalej ok. No dobra. Zaraz zobaczymy. Wszystko się dowiemy.
Faktycznie jest bar.
Jest bar, jest plażyczka, jest parking, ale jaki? Tu po prawo jest chyba ten parking, wiesz?
O, są bugenwilie, pięknie.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
No jest parking, ale czy my się na nim zmieścimy? O, tam był też parking, można było sobie stanąć.
O, no dobra, trzeba coś tutaj.
Tam jest miejsce, możemy sobie stanąć jak coś.
A słuchaj, a z, tutaj za tym na razie, czy nie?
No to go zablokujemy.
A za, on przede mnie wyjedzie.
Nie.
No dobra, to się rozglądamy. Idziemy, tu jest taka tawerna. Chyba nie będziemy dzisiaj pichcić, tylko coś przekąś, przekąśniemy w tawernie jakieś, nie?
Coś zjemy w końcu sobie, jak ludzie, nie? Jo.
Dobra, zażyjemy sobie tutaj.
Bo już głodny w sumie jestem.
No, ja też.
Okej. Kalmarki wjechały. W takich przyjemnych okolicznościach przyrody. Eee, ja jeszcze zamówiłem sobie, co ja zamówiłem, Żabcia?
Musakę, musakę, bo nie smakowałeś nigdy.
Musakę zamówiłem. Tak, piweczko, Beatka, winko i jakąś sałatkę jeszcze sobie wzięliśmy.
Cezarową.
Fajna plaża, tutaj sobie zostaniemy dzisiaj na e, wieczór. No bardzo przyjemnie tutaj jest. Naprawdę fajne miejsce. Parking, ale naprawdę świetny parking. Potem wam pokażemy, jak tutaj fajnie w ogóle można sobie zaparkować i sobie nad samym w zasadzie nad plażą jest być między tamaryszkami, nie? No i czekamy jeszcze na to. No dobra, wsuwamy.
Kalmareczki. A tu jest ciekawie w ogóle u góry. O, tutaj jest kajaczek. Taki wyścigowy, archaiczny. Ale fajnie go tak powiesili. Super wygląda, widzisz, żabcia? Ja już go wcześniej wyczaiłem.
A, nie, ja nie.
No, fajnie wygląda, super.
Ja tam teraz te macki mam. O.
A, macki, żabcia lubi.
Najlepsze na świecie.
Żabcia uwielbia macki, macki muszą być.
Mm.
Mikrofonik położyliśmy, mam nadzieję, że będzie działał. Że ściągnie nas obydwoje, bo jeszcze nie mamy wprawy żadnej, nie? Żabcia, nie mamy. <laughs> Tam. Thank you. Musaka wjechała. To jest to. I sałatka grecka z kurczakiem.
Cezar, Cezar to jest.
Cezar. Byliśmy parę razy w Grecji, nigdy musaki nie jedliśmy. No i dzisiaj tak przyszedł taki czas, żeby sobie ją spróbować.
Bardziej ją pokaż, pokaż ją bardziej. Nie widać jej.
Tak. No widać jak widać, ja już jej nie przybliżę tutaj bardziej, nie?
<laughs> Dobra, to smakujemy wtedy.
Także wsuwamy.
<laughs>
No, Na razie fajnie to wszystko wygląda i kalmary bardzo dobre, przepyszne, po prostu super zrobione te kalmary.
Kalmary przepyszne.
Także fajnie. No dobra, zjedliśmy sobie obiadek.
Żeśmy kalmary sobie żeśmy domówili, takie dobre.
Domówiliśmy kalmary najlepsze na świecie, jakie jedliśmy, a, tro...
I macki były, macki były.
a trochę ich w życiu po świecie zjeść, zjedliśmy. Tu były naprawdę wspaniałe.
Miam, miam.
Pierwszy raz tą musakę jedliśmy z tym bakłażanem. No coś wspaniałego, takie dobre. Ja nie wiem, jak to powinno smakować, ale dla mnie to chyba tak, jak tutaj jedliśmy, także dobrze. Ta sałateczka, yy, tak, Cezara, no dobre, naprawdę wszystko super, bardzo dobre.
Duże, duże porcje.
Nażarliśmy się jak prosiaki. E, <clears throat> także możemy sobie iść na spacerek. Idziemy sobie tutaj na plażę, chodź żabcia. Niuńka bierzemy. Zostaniemy sobie. Tu się tak o. Na razie tam sobie z tyłu stoimy, ale chcielibyśmy tutaj, gdzie stoi ten jeep. To jest jeep?
Tak.
Jeep. No on tam odjedzie chyba, nie? To byśmy mieli fajnie, bo wtedy tutaj jest o tak, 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 tak. I tutaj mamy plażę, nie?
Tak. I my pod tym, pod tym wielkim, dwa tamaryszki tutaj są, dwa duże.
O, teraz słabo widać mnie. Dwa tamaryszki, super, no.
Także się usadowimy wieczorem.
Też mamy tamaryszka w ogrodzie, ale za naszego życia to on taki na bank nie urośnie.
Nie zdążę.
Nie zdąży. No, ktoś inny się będzie nim później cieszył.
No to idziemy sobie.
Idziemy zobaczyć sobie tutaj na plażę. A plażyczka wygląda tak. O, sobie spauzuję.
Daj, ja psa wezmę i filmu.
O, tak wygląda plażyczka. Fajnie. No, nie ma tłoków. Tak akurat powiedziałbym w sumie. Ludzi jest. Dojazd tu jest przyjemny. Tak bardziej kameralnie. Tam jakieś leżaczki są, ale nie ma tego za dużo. Także fajnie. Plaża jak się nazywa, nie wiem, miejscowość nie wiem. Tutaj jakąś przebitkę wrzucimy, bo fajne miejsce w ogóle. Zjeżdża się na dół, jest ta restauracyjka. Bardzo przyjemnie.
Tawerna.
Tawerna, tak. Super. E, I nie ma takiego ścisku jak tam wcześniej, nie?
Idziemy do góry zobaczyć, czy tam jest jakiś widoczek z góry.
E, no możemy się przejść. A tak to ogólnie tak to wygląda.
To chodź tędy, co?
O, tak, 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 tak. Tutaj wiadomo, woda, woda, woda. Tu te fajne tamaryszki. Tam jest ta tawerna. My sobie tutaj stoimy. A, idę za żabcią, za niuńkiem, jak ogon. Trzeba to rozchodzić, bo naprawdę tak się obżarliśmy po prostu. No i za wszystko zapłaciliśmy siedemdziesiąt euro. To jakieś dwieście dziewięćdziesiąt złotych za jedzenie.
Jesz- jeszcze sobie piwo domówiłeś jedno.
Tak, jeszcze dwa piwa, Beata sobie wina, wino jeszcze wzięła. Więc tak sobie nie żałowaliśmy, naprawdę. To nie, że tam <clears throat> bida, tylko sobie po prostu mówimy, idziemy sobie na kolacyjkę. My sobie tam gotujemy ogólnie tak. Ale raz na jakiś czas sobie chcemy gdzieś pójść, sobie coś zobaczyć miejscowego jedzenia zjeść.
Ale że tutaj, ale że tu akurat jest tawerna, bo na, bo na Mir- Mirtosie nie ma w ogóle niczego, więc sobie go tu gotowaliśmy, nie?
Zawsze mamy na to kasę przeznaczoną. Tak, tak. Więc sobie tam gotowaliśmy, a tutaj sobie e, trzeba, no po to człowiek jeździ, żeby też poznać kuchnię, tak, no kuchnia.
Raz, dwa razy trzeba pójść.
<laughs>
Nie no, kalmary zawsze sam robisz, ale...
Kalmary lubię, ale ta, ja zawsze mówię, a robię najlepsze kalmary, tam guzik. Te były sto razy lepsze od moich. Ale moje też nie są złe, też są dobre. Ale te to naprawdę, wow, najlepsze jakie jedliśmy po prostu. Nie wiem, w czym oni je robili, ale rewelacja. Pyszne te kalmarki. E, a rano nie wiem. Na kawusie pójdziemy sobie rano?
Nie, kawusie to sobie sami zrobimy, mamy ekspres, to nie, to...
No bo my mamy ekspres do kawy, lubimy naszą kawusię. Nie żebyśmy tutaj jakoś dziadowali, ale, ale lubimy tak sobie.
Nie po to montowałam ten ekspres, żeby ten...
Tak, nie po to, że babcia ekspres montowała i panele tam, żebyśmy elektrociepłownię mieli na dachu, żeby <laughs> na kawę chodzić.
Tak. Słońce za darmo daje prąd, więc, więc nie ma co.
Tak, nie rozbijamy się tak za często po knajpach, ale jak jest coś fajnego, dobrego, od czasu do czasu lubimy, bo to zawsze fajnie jest. Ty, żabcie, ja nie wiem, czy pod tą górę mi się tam chce łazić.
Ale cię przyciągnęło.
To jest dosyć spora góra.
Ty się najadłeś, to idziemy.
Trzeba to rozchodzić. <laughs>
Nie, no przecież z tobą nie iść.
O, nie chce się wyłączyć. Żabcia mnie wykończy.
Tylko tu idziemy zobaczyć, tam już nie będziemy łazić i wolno.
Mówi, że tylko tu idziemy chodzić. Ale to tylko tu, no to jest po prostu niezła wspinaczka. Jeszcze żeby było warto. Coś, jakiś parking tutaj czy co? Ale czy to jest punkt widokowy? No to ja nie wiem. Zaraz zobaczymy. O, Niuniek, ty pociągnij mnie trochę. Ty masz kondychę dzisiaj, chłopie.
A też fajnie, bo tam tu kawałeczek dalej od kamperka jest kranik ze słodką wodą dobrą. Fajnie. Nie musimy jechać tankować, gdzieś szukać. Tylko sobie jutro rano, jak nie będzie samochodów, to sobie zatankujemy. I w zasadzie już nam tej wody, podejrzewam, tutaj starczy albo prawie starczy. Dobra. Żabcia widok obiecała. Mówi, że musi być. No i chyba będzie, faktycznie. O, ładnie, faktycznie ładnie. O, pięknie. Tu ten fragment to Chorwację przypomina.